Cześć, niedawno obejrzałem film, który zrobił na mnie ogromne wrażenie. Jest to film Metal Lords i uważam, że było o nim za mało rozgłosu. Może to akurat tylko mnie ominęło, ale z tego, co widziałem, film w ogóle nie był jakiś mocno oglądany, a dla mnie jako fana serii American Pie czy Wieczny Student, też takich filmów jak Szkoła Rocka, powiedzmy, zahaczając trochę o klimat filmu, no to naprawdę jest u mnie wysoko. Zacznijmy może od tego, o czym w ogóle jest film. Film opowiada o dwóch chłopakach, o Kevinie i Hunterze. Hunter jest typowym metalheadem, gitarzystą. Też taka ciekawostka gra na Jacksonie. To jest gitara, która należy do Stevie'ego Vaia, jednego z najlepszych, jak nie najlepszego gitarzysty na świecie. To może zależy od opinii, ale moim zdaniem najlepszego. I Hunter obsesyjnie dąży do tego, żeby zostać gwiazdą metalu. Bardzo podoba mi się w tym filmie to, że Hunter przez cały film ma prosty cel i tylko do niego dąży. Jest strasznie mocno i jest wyrazisty dzięki temu ten jego charakter. Podoba mi się też to, że zrobili taki kontrast, który jest dosyć prostym zabiegiem, przewidywalnym, ale w takich głupkowatych komediach to świetnie działa. Właśnie postać Kevina, który jest mocno introwertyczny i rzeczywiście bardziej z powodu na Huntera dąży do tego samego celu, wspiera go w nim i sam się w nim po części w tym celu, nie w Hunterze, <laughs> zatraca. Oczywiście też pojawia się świetna postać Emily do przełamania i powiedzmy gatunków muzycznych. Trochę właśnie taki zabieg jak w Szkoła Rocka, że zderza się muzyka klasyczna z metalem. Sprawdzony, ale dobry zabieg, który też dodaje fajnego akcentu. No i wiadomo, wątek miłosny, który jest też głównym wątkiem fabularnym, powiedzmy taki są dwa naraz, no bo motyw Kevina i Emily jest jednym i w tym samym momencie Hunter zakochany w metalu po prostu dąży do tego, żeby spełnić swoje marzenia. Podoba mi się w tej komedii, że większość osób powie soundtrack, to na pewno, zwłaszcza że pojawia się tam War Pigs od Black Sabbath, które rzeczywiście, mimo że znam ten kawałek bardzo dobrze, to teraz jak go słyszę, to rzeczywiście już mi się kojarzy z tym filmem. Każdy będzie miał inaczej, no bo zależy, jak na kimś zrobi wrażenie. Trochę jak gdy, mimo że jednym z moich ulubionych zespołów jest Blink 182, nadal jak ich słyszę, to w głowie pojawiają mi się sceny z serii American Pie. Wracając do filmu, podoba mi się, jak bardzo zderzone są ze sobą te światy takiej głupkowatej, lekko absurdalnej komedii z tym takim Właśnie jeszcze raz powtórzę, jak szkoła rocka, tym klimatem procesu dążenia do doskonałości. Fajnie zderzają się te dwa światy. Aktorzy wykonali swoje zadanie perfekcyjnie. Jest to prosty film z prostą fabułą, z akcentem rozrywkowym i rzeczywiście aktorzy kupili mnie tymi rolami. Obejrzałem to w sumie dwa razy, dzień po dniu, bo tak mi się spodobał ten film, że zaprosiłem mojego przyjaciela do mnie i obejrzałem z nim go jeszcze raz. I rzeczywiście też podzielił opinię, że to jest naprawdę dobry film i nie tylko ze względu na soundtrack. Wiadomo, jest to bardzo zależne od gustów i rozumiem, że nie do każdego trafiają takie filmy. Spotkałem się wiele razy z opiniami, że po prostu ludzie na przykład nie lubią serii American Pie, co jest dla mnie absurdalne, ale też to rozumiem, bo no każdy ma swój gust. Nie każdy lubi ten sam gatunek muzyczny, to samo jedzenie czy te same filmy. Dla mnie ten film był idealnie dobrany i świetnie się przy nim bawiłem, więc chciałem go wam polecić. To by było na tyle. Trzymajcie się, hej.